A więc mamy kolejny dzień. Dzisiaj wstałem wcześniej i biorę się za ogarnianie tych wszystkich półek. Muszę to wszystko wynieść i wyczyścić, bo już się wszystko pobrudziło bardzo. No i jak ogarnę już to wszystko, to wezmę się za położenie tej gumoleonu na podłodze. Pozamiatam tutaj. No, więc będzie git. A więc półeczki wszystkie już mamy ogarnięte, ładnie sobie tu wyczyściłem wszystko. W tej nazywałem, słowo to widać, ale tutaj mniej więcej jest. Tutaj powiesiłem te rzeczy, co jeszcze wcześniej ich nie powiesiłem. No i teraz biorę się za muszę na mokro tutaj pozamiatać i będziemy kłaść gumoleon. A więc właśnie już wszystko pozamiatałem. Idę teraz właśnie po ten gumoleon, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak to się ułoży wszystko. Myślę, że tam dalej on w ogóle nie będzie sięgał, bo jakiś chyba długi on nie jest, więc dobra, zobaczymy, idę po niego. Zaraz go rozwiniemy. Przyniosłem ten gumoleon. Tak on właśnie wygląda. No i będę próbował go jakoś teraz zapasować tam. Na szerokość jest praktycznie idealnie. Z tej strony będzie trzeba go tylko dociąć. Na długości ile tam starczy, to starczy. To się tam wsunie jakoś bardziej do środka.
A więc udało się ułożyć już gumoleon. Moim zdaniem kozacko teraz to wszystko wygląda, od razu się zrobiło tak przytulniej. Rozstawiłem sobie mój stojak serwisowy od razu. Tutaj się troszkę zawija, ale mi się wydaje, że się jakoś to w miarę uklepie i wszystko tu się wyrówna mniej więcej. Tutaj wiadomo, nie chciałem, żeby to poszło pod półki, ale nie mogę podnieść tej szafy całej. Ale ogólnie powiem tak, że jest moim zdaniem fajnie wyszło. Tutaj akurat wchodzi to pod szafkę, więc jest w porządku. No. I w sumie już no wszystko tutaj poukładałem, tak jak powinno być, śmietniczek, jakieś te pudełka. To pod spodem będą szafki, dlatego też tam nie malowałem. Tutaj jeszcze ogarnę te rzeczy. No i w sumie w tym odcinku to będzie tyle. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym.